Włoski dyplomatyczny sprint w Mediolanie. Karol Nawrocki i Giorgia Meloni o wojskowej tarczy i G dwadzieścia tarcza uścisk dłoni. Nieprawdopodobne tempo prezydenckiej wizyty we Włoszech. Choć siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku oczy całego świata zwrócone są na sportowe areny, to właśnie komunikat Kancelarii Prezydenta R P z piątkowego wieczoru zelektryzował opinię publiczną. Karol Nawrocki odbył nagłe, niezwykle merytoryczne spotkanie z premier Włoch, Giorgią Meloni. Rozmawiali o konkretach, od współpracy wojskowej po wejście Polski do elitarnego grona G dwadzieścia. Przekazano w oficjalnym komunikacie. Sytuacja w Mediolanie, który na czas X X V Zimowych Igrzysk Olimpijskich stał się nieformalną stolicą światowej dyplomacji, sprzyja szybkim i konkretnym rozmowom na najwyższym szczeblu. Spotkanie z Meloni, liderką trzeciej gospodarki Unii Europejskiej, potwierdza, że Polska w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wyrasta na kluczowego partnera Włoch w obszarze bezpieczeństwa i przemysłu zbrojeniowego. Kluczowe punkty rozmów Nawrocki Meloni, szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, emotikon smutek. Współpraca wojskowa, dialog o wspólnych projektach technologicznych i wzmacnianiu wschodniej flanki NATO. Tarcza bezpieczeństwa, analiza bieżących zagrożeń w Europie i koordynacja działań w ramach struktur unijnych. Polska w G dwadzieścia. Strategiczne rozmowy o poparciu Włoch dla ambicji Warszawy dołączenia do grupy dwudziestu najpotężniejszych gospodarek świata. Relacje dwustronne, uzdrowienie i zdynamizowanie handlu oraz inwestycji między Rzymem a Warszawą. Warto zauważyć fakt, że prezydent Karol Nawrocki wykorzystuje olimpijską otoczkę do prowadzenia ofensywy dyplomatycznej, która wykracza poza granice Europy. Jak poinformowała kancelaria, prezydent brał również udział w recepcji wydanej przez przewodniczącą M K O Coventry, gdzie miał okazję do kuluarowych rozmów z wiceprezydentem U S A J D Vance'em. Fakt, że polska głowa państwa znajduje się w centrum tak ważnych spotkań, pozycjonuje Nawrockiego jako aktywnego gracza na arenie międzynarodowej. Piątkowe spotkanie z Giorgią Meloni było nie tylko okazją do politycznego uścisku, ale przede wszystkim do zacieśnienia więzi transatlantyckich, które, jak podkreślała później premier Włoch, są kluczowym filarem stabilności wobec globalnych wyzwań. Dla Karola Nawrockiego Mediolan stał się więc areną, na której obok sportowych emocji wygrywane są ważne dla Polski interesy gospodarcze i militarne. Internauci chwalą tempo działań. Dobrze widzieć prezydenta, który zamiast tylko siedzieć na trybunach, załatwia ważne sprawy z najważniejszą kobietą w Europie. G dwadzieścia to cel, na który czekamy, kciuki za polską dyplomację.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku Mediolan okazuje się być dla Polski wyjątkowo szczęśliwym miejscem, nie tylko pod względem sportowym. A wy co sądzicie o tym olimpijskim szczycie? Czy uważacie, że współpraca wojskowa z Włochami i poparcie Meloni dla Polski w G dwadzieścia to najważniejsze tematy, jakie prezydent mógł poruszyć w Mediolanie, czy może powinien bardziej naciskać na kwestię wspólnej polityki migracyjnej? Czy waszym zdaniem relacja Nawrocki-Meloni pomoże nam w budowaniu silniejszego głosu w Unii Europejskiej? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym tekstem. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, by być na bieżąco z każdym wynikiem tych dyplomatycznych zmagań.